Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Bardzo ważna Ewangelia, fragment Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego, kto to jest, o kim mówi. Ten oparwszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego, Panie, któż to jest? Jezus odparł, to ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty, a po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Zapamiętajmy, że Jezus umoczył kawałek chleba, podał Judaszowi i w momencie, kiedy Judasz spożył ten kawałek chleba, wstąpił w niego szatan. Czy była to Eucharystia, czy to już był przemieniony chleb, tego nie wiemy. Możemy się tylko domyślać, że tak, ale nie wiemy tego w taki oczywisty sposób. Jedni mówią, że tak, inni mówią, że nie. W tym tekście nie ma w sposób jednoznaczny napisane, że to była Eucharystia, że to był chleb już przemieniony. Jezus zaś rzekł do niego, do Judasza, co masz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego, zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. I teraz bardzo ważna rzecz, jeszcze ważniejsza niż te wcześniejsze. Po jego wyjściu Jezus rzekł, po wyjściu Judasza, Jezus rzekł, Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został otoczony chwałą. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. I tutaj postawmy kropkę.
Można by było się zastanawiać, dlaczego, właśnie dlaczego stało się to, co się stało. Dlaczego Judasz został opętany po spożyciu tego kawałka chleba, który został umoczony przez Pana Jezusa w kielichu z winem i podany Judaszowi. Do ust, na klęcząco, na rękę, to jest nieważne, naprawdę to jest nieważne. Ważne jest to, że Judasz przyjął dobry dar w zły sposób. Na czym polega ten zły sposób Judasza, tego przyjęcia dobra w zły sposób? Judasz był złodziejem. Złodziejem, który kradł pieniądze, które otrzymywali uczniowie, apostołowie, które otrzymywał Jezus. On to wykradał. On się y, ukrywał przed innymi. On nie mówił prawdy, był kłamcą. Oszukiwał. Był w gronie dwunastu, ale cały czas miał maskę na sobie, maskę takiego dobrego ucznia. A w rzeczywistości nie był dobrym uczniem. I to był zły sposób przyjęcia dobrego daru od Boga, który stał się człowiekiem. I właśnie przez to, że przyjął dobry dar w zły sposób, stał się opętany przez złego ducha. Diabeł zamieszkał w jego sercu. To tak jakby nastąpiło odwrócenie. Normalnie to prosimy Ducha Świętego, żeby Duch Święty zamieszkał przez wiarę w naszych sercach. To przez niewiarę Judasza i przez oszukiwanie, udawanie, diabeł w niego wstąpił. Jakby nastąpiło zstąpienie demona w człowieka. W Judasza. W Judę, bo Judasz miał na imię Juda. Czyli ten, który miał uwielbić Boga, zdradził go. I zobaczcie, co się dzieje z Panem Jezusem. Pan Jezus przyjmuje na siebie zło. Zło ze strony Judasza. I czyni to w dobry sposób. Bo zło można przyjąć w zły sposób, można je odrzucić, można walczyć ze złem w zły sposób, zło złem zwyciężać. A Jezus zawsze nauczał, zło dobrem zwyciężaj. Jezus nie powstrzymał Judasza, nie zaatakował go. Mógł, mógł na niego zrzucić jak, jak, jakąś plagę, żeby to się nie wydarzyło. Mógł na niego zesłać ogień, mógł go zabić, mógł go zniszczyć. Jednym słowem, on tego nie zrobił. Zachował się w dobry sposób i dlatego chwała Boża zstąpiła na niego. Dos-, do, doświadczył chwały Bożej, błogosławieństwa. Pamiętacie, jak Pan Jezus mówił na górze błogosławieństw o błogosławieństwach? Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania, albowiem oni będą nasyceni, nagrodę otrzymają, będą pocieszeni ci, którzy się smucą, będą nakarmieni ci, którzy są głodni. Ci, którzy przyjmują krzyż tego zła w dobry sposób, dostąpią chwały Bożej. I tutaj pojawia się jeszcze Piotr. Ja o nim nie czytałem, ale to już sami sobie doczytajmy we własnym zakresie, co Piotr robi. Piotr mówi, że pójdę z tobą gdziekol-, dokądkolwiek się udasz. Życie oddam za ciebie. Piotr chce naśladować Jezusa. Chce przyjąć zło tak jak Jezus. Chce pójść za nim wszędzie. Ale Jezus mu mówi, nie dasz rady. Nie dzisiaj. Nie jesteś na to gotowy. Życie oddam swoje za ciebie. Trzy razy się mnie wyprzesz. Piotr chciał naśladować Jezusa, ale nie miał siły, nie był do tego jeszcze dojrzały. Fizycznie chciał. Zobaczcie, co zrobił. Odciął ucho Malchusowi. Na zło chciał zareagować w zły sposób. Jezus mu mówi, schowaj miecz do pochwy. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Nie umiesz jeszcze, Piotrze, tego zrobić, co ja, co ja, co ja robię. Jeszcze nie jesteś na to dojrzały. Bóg nas będzie udoskonalał, jeśli będziemy szli za Nim, ale w prawdzie, nie jak Judasz. Judasz szedł za Jezusem w kłamstwie. On kłamał, oszukiwał Jezusa i innych. I dzisiaj to wychodzi na jaw. Już wczoraj coś tam czytaliśmy, że Jan pokazuje, że Judasz był, był, był tym złodziejem. No i dzisiaj jako złodziej przyjmuje Boży dar do swoich ust i to czyni, czyni go opętanym, przeklętym, bo zrobił to w zły sposób, z nieczystym sercem. Nie przyjmował słów, które Pan Jezus wypowiadał do niego. A Pan Jezus wielokrotnie ostrzegał Judasza. Zresztą wszystkich ostrzegał. Przed, przed czym? Przed, przed hipokryzją, przed obłudą.
My mamy być nieskazitelni jak gołębie. Mamy być prawdziwi. Idąc za Jezusem stajemy się prawdziwi, bo On jest prawdą. Wyrzekamy się wszelkiego kłamstwa, wszelkiego zła. Nic nie zostawiamy dla siebie, wszystko ujawniamy. Judasz tego nie zrobił. I dlatego przyjął prawdopodobnie Eucharystię, ale tego nie wiemy na sto procent. Przypuśćmy, że przyjął Eucharystię i ta Eucharystia stała się dla niego przekleństwem. I tu nie chodzi o to, że przyjął na rękę, czy na stojąco, czy na klęcząco i do ust. To naprawdę nie jest ważne. Ważne jest to, co było w jego sercu. Diabeł przygotowywał Judasza do tego, żeby zdradził Jezusa. I udało mu się to, bo Judasz nie słuchał Jezusa. Piotr słuchał Jezusa, miał wielkie pragnienie, żeby, żeby być jak Jezus, ale nie miał jeszcze w sobie tej mocy. Dopiero jak stąpi na niego Duch Święty, to z mocą stanie na czele dwunastu, jedenastu apostołów, dziesięciu, bo wtedy będzie ich jedenastu. A, a potem jeszcze Maciej dojdzie, tak? Maciej, dobrze pamiętam, Maciej. Yy, I na czele całej, całej wspólnoty, tych stu dwudziestu osób, stanie i będzie głosił, już nie lękając się o, o swoje życie, bo będzie miał w sobie moc Ducha Świętego. Na zło będzie odpowiadał w dobry sposób. Zło dobrem zwyciężaj, a nie inaczej. Ale pamiętaj też, że jeśli będziesz przyjmował, jeśli będziemy przyjmowali dobro w zły sposób, to to się dla nas stanie przekleństwem. I dlatego wielu ludzi ma problem, duchowy problem i czują się tacy przeklęci. Co jest? Co jest ze mną nie tak? A może relatywizujesz dobro i zło? Może wszystko pomieszało ci się w głowie. Już nie wiesz, co jest dobre, a co jest złe. Zło nazywasz, nazywasz dobrem, a dobro nazywasz złem. I idąc za Jezusem, przystępujesz na przykład do, do Komunii Świętej w taki świętokradczy sposób, ze szkodą dla samego siebie. I o tym mówi też święty Paweł. Wielu pomarło właśnie z tego powodu, że przyjmowali w sposób niegodny ciało pańskie i pili z, z kielicha pańskiego. Tak jak to było udziałem niestety Judasza. Jeszcze jedna rzecz. Dlaczego apostołowie nie wyszli za Judaszem? A dlaczego Jezus nie wyszedł za Judaszem?
Chociaż on jedyny mógł wyjść za Judaszem. On wiedział, że to nic nie zmieni. Że Judasz został opętany. Tego nikt nie widział, jak diabeł wszedł w jego serce. Jan to opisuje już z perspektywy czasu. Nikt nie widzi, tego, się, tego nie da się zobaczyć tak okiem ludzkim, co się dzieje w sercu człowieka. Jakie to serce jest, czy jest dobre, czy jest złe, czy idzie ku Bogu, czy ku zatraceniu, czy ku diabłu, ku błogosławieństwu, czy przekleństwu. Tego nie widać. Więc nikt się nie ruszył za Judaszem, bo była noc. Oni sami byli niepewni. Nie byli jeszcze dojrzali do tego, żeby zachować się tak jak Jezus. W takiej trudnej chwili, w chwili ciemności, chwili, chwili takiej próby, gdzie zło z każdej strony cię otacza, a ty nie wiesz, jak się zachować. No najlepiej zachować się w dobry sposób na zło. Tak jak Jezus się zachował. Jezus uczy nas cały czas nieustannie i przygotowuje nas na ten moment, kiedy my w sposób dobry, święty, doskonały odpowiemy na zło w dobry sposób. Bez domieszki żadnej, bez, bez tego prawa oko za oko, ząb za ząb, bo to nie jest doskonałe prawo. Jezus daje nam doskonałe prawo, jeszcze bardziej doskonałe prawo, że jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nastaw mu i drugi. Jeśli ktoś zabiera ci płaszcz, daj mu i, i inną część, yy, daj mu całą szafę, można by było tak powiedzieć. Zmusza cię ktoś do tego, żeby iść tysiąc kroków, idź z nim dwa tysiące, nawet trzy tysiące. Zło do, dobrem zwyciężaj. Ale pamiętaj, że dobro trzeba przyjmować w dobry sposób, a nie zły, bo to prowadzi nas do nieszczęścia, do przekleństwa. I Judasz jest tego świadkiem. Widzimy to na podstawie Judasza. Panie, spraw, abyśmy byli jak Ty, abyśmy potrafili Ciebie naśladować w taki sposób, tak jak Ty to uczyniłeś. I jeszcze ostatnia rzecz. Przy, przychodzi mi na myśl to, co powiedział Hiob. Hiob, sprawiedliwy Hiob, który mówi: dobro przyjęliśmy z rąk Boga, czemu zła nie mielibyśmy przyjąć? Bóg dał, Bóg zabrał. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Bóg nie jest twórcą zła. To nie On wymyślił zło. Zło pojawiło się na tym świecie przez brak dobra. I diabeł jest tym pierwszym źródłem zła. Diabeł się zbuntował, odrzucił dobro. I Judasz jest jego synem, jego dziedzictwem, jego potomstwem. I wszyscy ci, którzy zachowują się właśnie jak Judasz, przyjmując dobro w zły sposób. Nie róbmy tego nigdy. Oczyśćmy nasze serca, zanim przybliżymy się do Boga, zanim od Niego cokolwiek dobrego otrzymamy. Oczyśćmy nasze serca przez słuchanie Jego nauki. Dlatego ciągle, nieustannie powtarzam w tym, na początku każdego filmi, filmiku, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha, żeby nasze uszy nie były zatwardziałe i leniwe, żeby nasze serce nie było leniwe, zatwardziałe, bo, bo wtedy bardzo łatwo jest wpaść właśnie w łapy szatana. Okej, mam nadzieję, że nikt się nie przestraszył, a jeśli tak, to ku dobru. Zawsze ku dobru mamy się lękać. Jeśli, jeśli pojawił się jakiś strach, lęk, to ku dobru. Jeśli pojawił się jakiś smutek, to ku temu, żeby się nawrócić, bo smutek pochodzący od Pana prowadzi do nawrócenia. Tyle mam do powiedzenia. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.